No i widzą Państwo trzy nogi, no i trzech prowadzących już niedługo w telewizji ONTV, ponieważ będzie to wielkie połączenie. A jak powiedziałem, co może wyjść z połączenia radia i telewizji? No tylko jedynie wielki dynamit, z którego wyciągamy zawleczkę, jak z granatu rzucamy i wielka eksplozja. Witam Was serdecznie, Roberto Antares, DJ Smoke.
Witamy, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Panowie, co to będzie za połączenie? Bo z tego co wiadomo, już w przyszłym tygodniu może rozpocząć się wasza audycja radiowa, internetowa, jednocześnie połączona z naszym pięknym oto programem BE4 FM na żywo.
Tak, zgadza się.
Zgadza się.
Byłem w poprzednim programie, twoim zresztą, jeszcze tutaj przypomnijmy, i poleciała prośba, bo nawet nie wiem, no, można to jak to nazwać.
Pomysł poszedł.
Pomysł.
Pomysł, bo mówię, że ci się zapaliło coś w głowie, nie wiem co, ale w każdym razie pomysł wypalił i rozmowy są, że tak powiem, bardzo krzepiące i myślę, że w następny piątek będzie się działo trochę więcej.
Był pomysł, lampka się zaświeciła. Tak, startujecie obydwoje, rozumiem, w tej audycji. Ja także będę do was dołączał co jakiś czas. Czy macie już jakiś feedback? Informowaliście swoich słuchaczy o tym, że coś takiego będzie?
Informacja poleciała na naszej stronie internetowej, informacja poleciała na naszym Facebooku radiowym, więc myślę, że większość osób już wie, a ci, którzy nie wiedzą, to na pewno bardzo szybko się o tym dowiedzą, bo w środę jeszcze jest jedna audycja, na której na pewno będę przypominał i będę nagabywał ludzi, żeby w piątek oglądali bądź słuchali, to już tam jest zależne
Słuchajcie, oglądajcie.
Poza tym Facebook jest wszechobecny, wieści roznoszą się szybko.
od multimediów.
Bardzo szybko, tak.
Tak.
Poczta pantoflowa. W waszym programie, w naszym programie już wtedy, bo to będzie połączone, będziecie mogli zapraszać także różnych gości.
Znajomi znajomych. Fuzja.
Mhm.
Czy macie takie grono DJ-skie, które tutaj w Poznaniu stacjonuje i które warto zaprosić w ogóle?
Myślę, że oprócz DJ zaprosimy także bardzo fajne osoby, które są związane z imprezami, z eventami tanecznymi i nie tylko. No, jest parę planów w głowie, nie będę na razie zdradzał szczegółów, co będzie się działo, ale na pewno, Mikołaj, muszę Ci powiedzieć, że będą piękne dziewczyny.
Piękne dziewczyny i o to najbardziej mi chodzi w tych programach. I dlatego te teledyski, które Państwo czasami widzą, to są kobiety, które naprawdę potrafią się ruszać, a to przecież my faceci lubimy i to bardzo nawet bym powiedział. Wracając do naszej rozmowy, co to będzie za audycja? Czy macie już jakiś plan, pomysł, jak to będzie wyglądać? Czy to będzie pojechany program, czy to będzie bardzo taki grzeczny, litościwy program, w którym będziemy poprawność polityczną mieli na pierwszym miejscu?
To znaczy Robert dzwonił wczoraj do Torunia i mamy pozwolenie, że możemy lekko sobie pojechać.
Mamy dyspensę.
Tak, dyspensa na to, żeby trochę pojechać.
Mamy dyspensę, może...
Ja bym zaczął od tego może, że od dłuższego czasu już, ile to, ponad rok temu, zaczęliśmy nadawać najsłabszy program.
Tak, no już rok czasu.
Całkiem sporo.
Właśnie na www.radiodestination.pl.
Audycja była o konwencji zupełnie luźnej. Tematy imały nam się wszelakie. Staraliśmy się, żeby to było w miarę grzecznie, ze smakiem, aczkolwiek nie brakowało dwuznaczności, z których każdy mógł sobie coś tam domyślić się, o co chodzi.
Tak, wyciągnąć.
Tak, czyli między wierszami dużo trzeba było wyczytać. No ogólnie jest na wesoło, nic nas nie hamuje, nie powstrzymuje.
No jak widać koszulka tutaj Smoka, proszę zbliżenie.
Nowy znak.
Na imprezie, co się robi DJ-owi, nie zawraca się po prostu tej dolnej części.
Gitary, no, gitary, a dzisiaj będziesz razem ze mną na imprezie, gdzie gram. Zaraz po programie lecimy.
Tak, o tym także musimy wspomnieć. Kac Tramwaj, dzisiaj to już trzecia edycja, rozpoczęła się przed chwilą w klubie Białe Wino i Owoce. Później od godziny 21 przenosimy się do tramwaju, gdzie przez godzinę jeździmy po mieście i bawimy się w nietypowym stylu. No właśnie chciałem was zapytać, w Poznaniu gdzie można się bawić? W klubach? Czasami gdzieś na powietrzu? W tramwaju teraz?
Z tego, co słyszę, to w tramwaju może się teraz bawić.
No właśnie, w tramwaju, a gdzie jeszcze proponowalibyście imprezę w Poznaniu? Gdzie jeszcze nie było?
Gdzie jeszcze nie było imprezy w Poznaniu? No nie wiem, no myślę, że bardzo dużo miejsc, które już zostały wykorzystane. W większości miejsc są już spalone te miejsca, trzeba było coś znaleźć fajnego, nowego.
Nie wiem, na przykład Malta gdzieś, wiesz, na wodzie.
No, na przykład tańce na lodzie, pod lodem, na wodzie.
Na pewno nie było imprezy jeszcze przed...
O, impreza na żużlu na przykład, tylko stadion żużlowy.
Na pewno nie było imprezy przed operą.
Ale na żużlu to tak, na żużlu w sensie na torze, czy żużlujemy sobie?
Na żużlu, no, na torze żużlowym, no.
Świeżym, najlepiej gorącym.
No będziemy sobie żużlować, no.
Żeby był gorący klimat.
No tak, gorący klimat.
I żeby nogi same rywały się do tańca.
Ja tak się zastanawiałem, czy na budynku jakimś bardzo wysokim w Poznaniu tutaj w centrum można by zrobić imprezę, no tylko tak mi zaświeciło od razu w głowie, że to bardzo duże ryzyko, że ktoś w końcu zrobi małysza i poleci.
Ja ostatnio na budynku, na budynku wysokim widziałem ciebie.
Ach, to tutaj, kupcowym budynku.
Tak, no widziałem ciebie.
Powiększyłem się trochę, większe rozmiary.
Taki jesteś troszkę sześciometrowy prawie.
Rozrosłeś się, powiem ci.
Proszę Państwa, siła musi być, ja nawet rosnę.
Siłka, siłka.
O, proszę bardzo, w telewizji możemy zrobić bardzo prosty myk, żeby być większym. Po prostu podejść bliżej. I naprawdę wtedy jest siła, ale tu siła musi być przede wszystkim. Dlatego zapytam Was, panowie, co w pierwszym waszym programie będzie siłą?
Na pewno humor. Myślę, że humor, bo więcej będziemy mówić, rozmawiać niż grać. Myślę, że z czasem to jakoś to się wysublimuje, że będzie muzyki tyle samo co gadania, aczkolwiek są takie odgłosy od naszych słuchaczy, że najlepsze są końcówki naszych audycji z tego faktu,
Wtedy się rozkręcacie i...
Kiedy muzyka się już kończy, a my jeszcze z 20 minut potrafimy rozmawiać o wszystkim i o niczym.
kiedy muzyka się wyłącza.
Ogólnie humor mamy nieokiełznany, muzyka będzie to wszystko jakoś tam uzupełniać w tle.
Muzyka...
Robert zawsze mówi, że to jest ładnie wszystko przyprawione letnimi, fajnymi hitami.
<laughs> No i dla was w ogóle bycie DJ-em to jest?
Więc wiesz,
Małe piwo.
małe piwo.
Małe piwo, proszę bardzo. Małe piwo to jest dla panów występować, czy to w radiu, czy to w telewizji.
Dla nas impreza to małe piwo.
A muzycznie, przed jeszcze wejściem na antenę mówiliśmy o tych starych hitach, takich retro trochę.
Mhm.
Co to są za kawałki?
Co to są za kawałki? No to są takie kawałki, które kiedyś królowały w klubach. Takie typowo klubowe kawałki. Nie mówię tutaj o latach 90., typu tam Hadwaye i takie inne bajery, które cały czas gdzieś tam w Poznaniu można usłyszeć. No to będzie muzyka, która można teraz śmiało powiedzieć, że to będzie niszowa muzyka, bo mało stacji to gra, mało klubów to gra.
A w klubie w ogóle w Poznaniu gdzieś to można usłyszeć?
Nie.
Nigdzie już.
Nigdzie. Myślę, że
Właśnie w samym Poznaniu jest ciężko z tym.
dzisiaj będziesz mógł posłuchać.
Ale to tylko w Poznaniu? No dobrze, ale to tylko w Poznaniu jest ciężko z tym, czy ogólnie słyszycie o takich trendach, że tego się po prostu już nie gra za bardzo?
No myślę, że już tego się nie gra, bo tak jak mówiłem w poprzednim programie, że no DJ-e przeszli na tak zwaną cyfryzację, czyli słuchaj, z pendrive'ika sobie sypiemy, czy z komputera. No tutaj też mamy taki niestety sprzęt, chciałem przywieźć płyty winylowe, no ale no nie wyszło z kwestii mobilne, że tak powiem, no ale w klubie.
Będzie można to zobaczyć na pewno w programie.
W klubie też można zobaczyć i w programie też na pewno będzie można zobaczyć, bo w programie przywieziemy trochę więcej sprzętu, bo
O, i w klubie. Ale zaczekaj, na płytach winylowych jest taka muzyka typu house techno, bo raczej płyty winylowe kojarzą mi się z takimi kawałkami Boba Marleya i tak dalej.
tak. No to będziesz widział, będziesz
Połomskiego.
<laughs> Tak, Połomski.
słyszał. Płyta winylowa to jest coś takiego fajnego, że tak jakbyś dotykał tej muzyki.
A jest lepszy dźwięk faktycznie?
Jest inny dźwięk, ale to tak jak mówię, no to tak jak ta muzyka gdzieś by żyła w twoich palcach, możesz jej dotknąć. To jest fajne w winylu. Bo tutaj nie możesz dotknąć tej muzyki, no jak masz ją dotknąć?
No jak? No macie przecież super skrecze.
Płyta jest w środku.
Ale to są bajery, ale płytę winylową możesz dotknąć, to tak jakbyś dotknął muzyki.
No dobrze, ale wtedy też skreczujesz na takiej płycie winylowej?
To jest cyfrowe, a tam
Staram się nie, dlatego że igły są bardzo drogie i staram się, że tak powiem, oszczędzać pieniążki na igłach i nie skreczuję na swoich odtwarzaczach.
No dobrze, panowie, w takim razie kończymy tą naszą zapowiedź programu, który będzie połączeniem i telewizji, i radia. Gdzie możemy jeszcze zaprosić?
Gdzie możemy zaprosić?
Jutro gdzie grasz?
Jutro możemy zaprosić do Sycewa, do klubu Delta. Razem z Robertem będziemy grać, także będzie bardzo fajny występ mojej dziewczyny, która ma swój zespół taneczny. Dziewczyny będą tańczyć, taka walentynkowa impreza. Sexy Devils zatańczy, więc naprawdę polecam. Będzie warto, będzie co posłuchać, będzie co pooglądać. No i walentynki po prostu, nie? Znaczy waledrinki, walentynki i możemy też walnąć w tynki jakieś.
I te inne.
Delta Sycewo klub jest oddalony od Poznania jakieś zaledwie 130 km.
W okolicach Konina.
Tyle.
Tyle.
A na mapie w małej skali to tak tyle.
Słuchaj, ja słyszałem, że ty rowerem jutro jedziesz, więc nawet se Dynamo kupiłeś.
Rowerem. No tak, jak jest tyle, no to jak ja tyle mam na stole, to też mogę bardzo szybko pojechać.
Mi pisał SMS-a, ci pokażę, pisał mi SMS-a, Dynamo se kupiłem.
<laughs>
Dynamo.
Tak jest.
Będę świecił.
O.
Pożyczę rower od jednego z naszego bardzo znanego prezentera naszej telewizji, Mateusza Borysa. On codziennie rowerem jeździ, nawet w zimę.
To się chwali.
Dlatego Mateusz, biorę od ciebie rower, biorę te wszystkie lampki, które dostałeś ostatnio i na święta <laughs> z choinki ściągnął.
Na święta. Od babci.
<laughs> No dobrze, panowie, dziękuję wam za przybycie. A właśnie, dzisiaj jeszcze można ciebie posłuchać. Gdzie?
Dzisiaj można mnie posłuchać w klubie Cocktails of Dreams.
Of Dreams.
I to jest właśnie impreza, która, tak jak mówiłeś wcześniej, Kac Tramwaj, tak?
Tak jest. Kac Tramwaj, tak.
Potem z tramwaju przenosimy się do klubu, w klubie będzie można posłuchać tej właśnie muzyki.
Więc jeżeli jeszcze nie wyruszyliście z domu, jeszcze się nie przygotowaliście, jeszcze tapeta nie jest na twarzy, no u mnie jest, no zobaczcie, no nie świecę się, no po prostu mam, jestem pół gejem, jak to się mówi.
Dla nas już zabrakło błyszczyka.
Ty jesteś krypto.
Krypto, no właśnie, ale tutaj się mogę otworzyć, bo rozmawiamy między sobą, nikt tego nie widzi. Więc zapraszamy Was oczywiście na tą imprezę do klubu Cocktails of Dreams, tam urodziny naszego stałego DJ-a, którego zawsze tu mogliście widzieć, DJ Bart Hate Hades.
Ty masz tu dziurkę taką.
Występuje tam i oczywiście bardzo dobrze się bawi, zapraszając wszystkich Państwa, którzy nie mają pomysłu jeszcze na ten piątkowy wieczór. Dziękuję Wam, panowie,
Dzięki.
Dziękujemy.
widzimy się już za tydzień w pierwszej audycji.
Widzimy się za tydzień w pierwszej audycji.
Tak, dzisiaj to tylko zwiastun. Zwiastujemy dużo humoru i dużo dobrej klubowej muzyki.